Dzień dobry Państwu, w Agrosferze wita Janusz Suszyna. Proszę Państwa, jedzenie i odzież y, to podstawowe produkty, które umożliwiają egzystencję człowieka. Dlatego ludy pasterskie udomowiły sobie i przysposobiły owce, które dawały mięso, wełnę, skóry i y, popularność wełny owczej utrzymuje się do dziś, aczkolwiek w niektórych przypadkach próbuje z nią konkurować i wchodzi na rynek wełna z wielbłąda, wełna z alpak i w związku z tym w dniu dzisiejszym gościmy w hodowli alpak w Alpakrainie w Karwowie koło Opatowa, prowadzonej przez panią Elżbietę i Daniela Oziomek. Witamy.
Dzień dobry, witam.
Panie Lu, wasza statko tu alpak ile sztuk ma?
W tym momencie liczę stado dwadzieścia dwie sztuki.
Widzimy tu zróżnicowanie kolorystyczne i czy kolory to jest przypadek dobrania, czy specjalnie sobie dobieraliście kolor już zaopatrując się w, w alpaki, czy w jakiś sposób ten kolor dla Was jest istotny, jeśli chodzi o barwę wełny alpak.
W miarę zdobywania wiedzy kolor jest dla nas istotny, natomiast pierwsze zakupy niestety były bardziej przypadkowe niż celowane. W tym momencie już bardziej, bardziej chcemy się skupić na kolorystyce ciemnej, czarnej, szarej, greje, które są rzadkością i jeśli chodzi o uzyskanie jakości w szarych alpakach, no nie jest to takie proste, nie jest to takie łatwe i w tą stronę chcemy, chcemy naszą hodowlę skierować.
Mhm.
Natomiast te pierwsze zakupy, tak jak wspomniałam, bardziej więcej przypadku, pierwszego spojrzenia, zakup sercem, teraz troszeczkę więcej w tym rozumu.
Mhm. Alpaki zyskują coraz więcej sympatii ze względu na nieco egzotyczny może wygląd, ze względu na przyjazne usposobienie, jakie mają i stosunkowo małą uciążliwość dla ludzi. Poza alpakoterapią wysoko ceniona jest ich wełna pozyskiwana w wyniku strzyży wykonywanej raz w roku. Czy jest sens, by częściej wykonywać strzyżenie raz w roku? Dlaczego tylko raz?
Pierwsza rzecz to zwierzę musi być zabezpieczone na okres zimowy, tak?
Mhm.
Czyli
Czyli rozumiem, że strzyże się robi w okresie jesiennym, czy na początku zimy? Kiedy to się robi?
wiosna.
Wiosną.
Wiosna, teoretycznie przyjmujemy w Polsce taki okres od początku kwietnia do końca czerwca. Na, chociaż już ten koniec czerwca potrafi być bardzo gorący, na takie bezpieczne wykonanie strzyży. Chodzi o to, żeby nam zwierzęta również się nie przegrzały, tak? Mając hodowlę, posiadamy samice, samice w ciąży. Chodzi o to, żeby też urodziły zdrowe potomstwo, no i same również czuły się dobrze.
Czy jeden sezon, cały rok, to już ten włos jest wystarczająco długi, czy można by dwa razy w roku robić strzyże, czy to nie ma sensu?
Mhm. Nie, nie ma sensu, nie ma sensu właśnie tym bardziej, że one na okres zimy, one muszą, muszą czuć się komfortowo, ciepło, tak?
Mhm.
Ponieważ mogą spędzać teoretycznie cały swój, cały swój czas na dworze. Nie, nie przeszkadza im mróz, nie przeszkadza im teoretycznie również deszcz. Natomiast mm, włos do obróbki mm, musi mieć też swoją długość, tak? Jeżeli chodzi o włóczkę, to tutaj powyżej pięciu centymetrów powinien mieć taki włos, który, który powinniśmy przekazywać dalej do przędzalni.
Tak. Czy można też powiedzieć, że naturalnie ten włos się przygotowuje też w pewnym sensie do zimy, do trudniejszych warunków, gorszych i on jest jak gdyby lepszy ten z zimy, po zimie, bo on był jakby przygotowany do tego, żeby osłonić tą alpakę przed zimą. Może tak to też to by powiedzieć, że on się przygotowuje do tego sezonu zimowego, ten włos?
Akurat tak do tego nie podchodziłam nigdy, czy, czy sam sobie włos się przygotowuje, natomiast na pewno widzimy, robiąc badania runa alpaki, wszystkie zmiany, które zaszły w danym zwierzęciu. Czyli jeśli zwierzę chorowało, to my widzimy w przekroju, w odpowiednich wykresach, które otrzymujemy z laboratorium po badaniu takiego runa, widzimy te zmiany. Natomiast włos jest bardziej uwarunkowany od tego, co alpaka je, czym jest żywiona, od jej stanu zdrowia. Bardziej w tym kierunku byśmy, bym szła, niż sam w sobie, że włos się nam przygotowuje na okres zimowy.
Strzyżenie, wiadomo, kiedyś się robiło ręcznie, u Państwa jest to robione czy ręcznie, czy mechanicznie, czy elektrycznie <laughs> ewentualnie, jakim sposobem jest maszynka robione, tak?
Maszynką, tak. Mhm.
I, i to w zasadzie jakby się ktoś uparł ręczne strzyżenie, no też nie było chyba problemu, tak?
No dokładnie, nadal w Ameryce Południowej, w Peru, na niejednym filmie widzieliśmy, jak alpaki strzyże się również ręcznie, tak, odpowiednimi nożycami.
Mhm.
My również korygujemy to, co nie maszynka nie dostrzygła tak jak trzeba, ręcznie, właśnie nożycami specjalnymi, czy też okolice głowy.
Mhm.
Tutaj staramy się być bardziej bezpiecznie, bezpieczniejsze po prostu są nożyczki niż ostra, szybka maszynka do, do strzyżenia.
Mhm. A jaka jest wrażliwość ewentualnie alpak, ewentualnie jakieś tam uszkodzenie skóry? Czy on łatwo się zabliźniają, czy to jest yy, łatwe zabliźnienie, czy też może mogą być jakieś problemy yy, po skaleczeniach?
Mhm. My takowych problem po ewentualnych problemów po skaleczeniach nie mieliśmy, natomiast na pewno po ewentualnym skaleczeniu trzeba zabezpieczyć, tak, alpakę.
Mhm.
Jeżeli mamy dużo, dużo większe przecięcie skóry, to warto to zszyć, zabezpieczyć tak, aby nam się bakterie bezpośrednio nie dostawały, też żeby nam się skóra nie, takowo ciało nam się nie pokazywało, nie otwierało.
No i myślę, że każde kolejne zwierzę, które zostało ostrzyżone, daje nam na tyle doświadczenia, żeby nie zacinać ewentualnie tych zwierząt, tak? Żeby dobierać odpowiednio sprzęt, odpowiednio porę, czy też dnia, czy temperaturę do ustawienia maszynki, tak?
Tak.
Aby jednak nie robić.
Jaki jest uzysk możliwy do uzyskania z jednej takiej dorosłej sztuki wełny?
Z jednej dorosłej sztuki od dwóch i pół do trzech kilogramów nawet do pięciu kilogramów. To też zależy od, od tego, w jakim wieku jest dana alpaka i, i jakie ma to runo, tak?
Mhm.
Czyli ono jest gęste, czy ono jest słabszej jakości, czy jest faktycznie lepszej jakości. Tak średnio możemy przyjąć, w Polsce jest to około trzech do trzech i pół kilograma. Tak jednak te minimum byśmy wyeliminowali, to maksimum te pięć kilogramów, no to też już nie, nie wszystkie zwierzęta dają faktycznie taką wartość.
A na czym przygo- polega przygotowanie wełny do stanu użyteczności, do użytku, żeby coś z niej zrobić, żeby zrobić włóczkę? Na czym polega obróbka i ewentualnie, bo nie wie, że ona z takiej świeżej, surowej jest yy, wytwarzana już włóczka.
Troszkę, troszkę jest zabiegów, żeby otrzymać wyrób ostateczny, czy to będzie ręcznie robiony, czy, czy w jakiś inny sposób, w postaci kołdry nawet. Pierwsza rzecz, no to oczywiście strzyża, ta, którą, którą mamy. Potem to, co my jeszcze u siebie robimy, czyli przebieramy tą wełnę. Alpaka ma wełnę podzieloną na sobie takowo na, na, gatun-, na gatunki, na klasyfikację. Czyli mamy pierwszy gatunek, drugi, trzeci i musimy przebrać, która jest na co, na co się nadaje. Tak? Nie, nie oszukujmy się, nie każda alpaka daje wełnę, która jest przeznaczona na wyroby blisko ciała. Niektóre alpaki są słabszej jakości, czy też są starsze i no niestety takowej wełny nie dają.
Czy gatunek wełny może w jakimś stopniu zależy też od miejsca strzyży, z miejsca, z części ciała alpaki?
Tak, oczywiście, jak najbardziej. Jedynka, czyli takowy welon, ewentualnie, ewentualnie i szyja. To jest ta wełna, można powiedzieć, najwyższej klasy. Potem mamy dwójkę, trójkę, czyli nogi, pozostałości, które właśnie mają inne swoje przeznaczenie.
Mhm. I po segregacji co później robimy?
Po segregacji mamy czyszczenie. Oczywiście przed samą strzyżą każde zwierzę powinno być wstępnie przebrane, obrane z, z tego, co widzimy, tak? W różnych hodowlach w różny sposób to się odbywa. Czasami można kompresorem, są też specjalne odkurzacze. No my niestety, niestety robimy taki przegląd wstępny ręcznie. Potem strzyża po strzyży przebieramy tą włóczkę, również odrzucamy wszystkie większe zabrudzenia, które widzimy. Możliwie trzepiemy tą wełnę na na takich sitkach dużych, własnoręcznie wykonanych do naszego hodowlanego użytku i potem pakujemy i wysyłamy dalej.
Czyli to przygotowanie alpaki przed dostrzyżeniem jest raczej na, na sucho, nie na mokro.
Nie, nie, w żadnym bądź razie nie, nie kąpiemy alpaki i nic takich rzeczy nie robimy. To jest wszystko na sucho. W niektórych hodowlach przy bardzo fajnych jakościowo zwierzętach zakłada się w ostatnim dwóch miesiącach, miesiącu takie, bym powiedziała, pelerynki, które zabezpieczają runo alpaki właśnie przed nadmiernym dostawaniem się zabrudzenia. No jednak to zabrudzenie potem trzeba wyjąć, tak aby wełna, którą chcemy otrzymać ostatecznie, była jak najlepszej jakości, jak najczystsza.
Mhm. Mhm. Alpaki mają wełnę o, w barwie różnej, od białej poprzez różne odcienie brązu, ekry, do ciemnej, nawet do czarnej. W związku z tym daje dużo możliwość robienia wyrobów samoistnie zakolorowanych. Natomiast no, w jakimś tam stopniu chyba, jeżeli ktoś chce uzyskać taki inny kolor, no jakieś dobarwianie się stosuje pewnie.
Tak, jeśli chodzi o wełnę z alpak, jak najbardziej jest to wełna, która przyjmuje koloryzację, tak, czyli można ją jak najbardziej farbować i jest dostępna wełna w różnych kolorach.
Mhm.
Natomiast no, na chwilę obecną największą wartość ma wełna naturalnego koloru, która została tylko oddana do przędzalni i wraca do nas w tym swoim pięknym, naturalnym kolorze. A tak jak Pan wspomniał, alpaki są od bieli po czerń, te wyróżniamy dwadzieścia dwa naturalne kolory, więc naprawdę jest z czego wybrać.
I Państwo też sobie pozwalacie na robienie w czystym kolorze, naturalnym, bez dobarwiania, no chyba że klient by chciał.
Tak, przede wszystkim, przede wszystkim, tak, dokładnie, przede, przede wszystkim bazujemy na naturalnym kolorze, tak jak widać na, na mojej czapce, to jest naturalny kolor i, i potrafi być wełna z alpaki no, przepiękna, tak, w swojej naturze.
Ale, ale przede wszystkim naturalną barwę mamy, tak? Jak to widać. <laughs> Natomiast widzimy, że coraz częściej nam się pojawia wełna z alpak, wyroby z, z, z włóczki z alpak. Jakbyśmy tak wnikliwie mogli powiedzieć, czym się różni i w czym, na czym polega wyższość wełny z alpak od wełny owczej?
Jest kilka, kilka aspektów, gdzie wełna z alpak różni się od wełny z owiec. Przede wszystkim różnorodność tych kolorów, tak, to jest pierwsza rzecz, czego, czego w przypadku wełny owczej nie mamy.
Mhm.
Druga rzecz, alpaka, alpaka posiada bardzo znikomą ilość lanoliny, przez co nas nie uczula. W przypadku wełny owczej no mamy tej lanoliny fakty-, faktycznie tego wosku zwierzęcego bardzo dużo.
Mhm. Nawet niektórzy wypowiadają się, że lanoliny w zasadzie prawie wcale nie, nie ma.
Yy, Natomiast wełna właśnie owcza, chcąc później odzyskać, no trzeba tej lanoliny do prania wyrobów nawet dokładać, żeby odzyskała jakby swoją, swoją wartość.
Mhm.
Także tej lanoliny można powiedzieć, że jeżeli ma, to bardzo niewiele, tak?
Mhm. Tak.
Mhm.
Mają, ale to jest bardzo, bardzo znikoma ilość. W sumie źród-, różne źródła podają w różny sposób, niektóre, że nie, natomiast alpaki mają. Jest to bardzo, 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 bardzo mało. Nie ma porównania żadnego do tutaj do wełny owczej. Po kolejne, co można by powiedzieć, czym się różnią? Przede wszystkim oczywiście oprócz tego aspektu z lanoliną, czyli daje nam to wełnę hipoalergiczną, gdzie mogą używać alergicy, czy to jeżeli chodzi o odzież wierzchnią, czy to jeśli chodzi o kołdry, o poduszki, można jak najbardziej używać. Również wełna z alpaki jest lżejsza, czyli wyrób ostatecznie wykonany w stu procentach z wełny z alpaki będzie lżejszy, nawet będzie kilkukrotnie cieplejszy od wełny z, z owiec.
Mhm.
Jeśli chodzi o wełnę, porównując wełnę na przykład merynosów i wełnę z alpaki, ta sama ilość mikronów, czyli zakładamy, że alpaka ma siedemnaście i wełna ma również siedemnaście mikronów, delikatniejsza w odczuciu będzie wełna z alpaki ze względu na łuski, które jakby są blisko um, no, włosa, tak?
Mhm.
A wełna z merynosów powoduje właśnie, że mamy te łuski troszeczkę bardziej rozstrzelone um, i automatycznie troszeczkę większe drapanie.
Ponieważ Pani robi również wyroby gotowe, finalne z wełny, myślę, że Pani też wniknęła w pewne szczegóły, jeśli chodzi o wełnę. Czy potwierdza Pani, że wełna z alpak, tak w powiększeniu, jakbyśmy przeanalizowali, jest cieńszy jest włos i że włos jest w środku, jest rurkowaty w środku, ma przestrzeń, czy to prawda?
Mhm. Tak, jak najbardziej. Czyli mamy tą pustą przestrzeń, to właśnie to, o czym wspomniałam, czyli dlatego mamy lżejszy wyrób.
Mhm. I to daje to, to lekkość i jednocześnie więcej drobnych przestrzeni powietrznych, które dają tą izolację.
Tak, lekkość. Mhm. Dokładnie dlatego jest lżejsza, ma, jest cieplejsza kilkukrotnie od wełny owczej i no, no, ta lekkość jest z, z kolejnym, kolejnym tutaj atutem tej wełny. Co warto też wspomnieć, jeżeli chodzi o wełny, ogólnie o wyroby naturalne, są niełatwopalne, prawda? Palą się wełna z alpak, czy wełna pali się w, to bodajże w pięciuset sześćdziesięciu stopniach, więc jest dużo bezpieczniejsza odzież dla nas.
Mhm.
Oczywiście mówimy tutaj o sytuacjach typowo wypadkowych, ale, ale jednak.
Jakie wyroby w Pani wydaniu są wytwarzane i, i które cieszą się największym powodzeniem? <laughs>
My na chwilę obecną wykonujemy od czapek, kominy, szale, chusty, rękawiczki i to chyba z podstawowych takich elementów odzieży wierzchniej na ten moment tyle. Mamy również kołdry, poduszki, Być może w przyszłym roku uda się nam jeszcze troszeczkę powiększyć mm, asortyment, ale to jeszcze, jeszcze, to jest, jeszcze kilka, kilka rzeczy nam zostało do dopracowania. I chyba to tyle, jeśli chodzi o pod-, takie podstawowe rzeczy. Natomiast co się cieszy największą popularnością? Chyba czapki. Jednak czapki i całe zestawy, czyli komplety. Myślę też, że fajnie, fajnie się w, w, sprzedają rękawiczki w tą stronę. Tak, tutaj jednak te okrycia wierzchnie.
Mhm. A co z jakimiś kamizelkami ewentualnie, czy...
Na ten moment, na ten moment nie, na ten moment u nas przede wszystkim, przede wszystkim czapy. Też sezon, sezon jest takowy, że jednak skupiamy się na czapkach. Być może niedługo będzie wiosna, być może na pewno będzie wiosna, tak, może troszeczkę szybciej.
Mhm.
I więc opaski na pewno też wejdą troszeczkę szerzej w nasz asortyment. I to na ten moment tyle. Jeżeli chodzi o kamizelki, to ten wyrób też byłby ostatecznie dosyć drogi. Warto, warto, warto na to o tym też pamiętać, że jednak ta wełna z alpaki jest dosyć, dosyć droga i taki wyrób też by kosztował troszkę.
To co? Może możemy się zachwycać alpakami <laughs> zapewne, ale patrzymy, żeby one nie były zdenerwowane czasem, że nie mają tu jedzenia, żeby nas nie opluła któraś, ale myślę, że teraz pójdziemy i popatrzymy na artykuły jako y, zwolennik artykułów z, z alpak, y, co możemy z produktów gotowych ewentualnie y, sobie przysposobić do przyjemności naszego noszenia i też użyteczności, powiedzmy, na narty.
Zapraszam.
Znajdujemy się w galerii Pani Eli wyrobów gotowych. I Pani Elu, jaka byłaby droga, dalszy ciąg naszego wywodu z pleneru od wełny, segregacji wełny do włóczki?
Mm. No i jest to, jest to dosyć długa droga. My oddajemy do przędzalni mechanicznej, czyli nie przędziemy sam, sami u siebie na hodowli. Natomiast po wysłaniu takim pierwszym etapem jest gręplowanie. Gręplowanie jest to te przeczesywanie wełny. No i potem kolejny etap jest to właśnie przędzenie, uzyskanie nitki i potem również ostatecznie wybieramy, jaką chcemy grubość tej nici, z której będziemy wykonywać ostatecznie wybory, wyroby, do jakiego celu nam jest potrzebna. Tutaj akurat ma Pan w rękach rękawiczki niezwykle ciepłe i delikatne, wykonane z, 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 włócz, z włókna naszych dwóch alpak.
Naprawdę niesamowicie fajny wyrób.
Bardzo przyjemne w dotyku. A Pani Elu, jest, yy, mówi się, że wełna alpak nie chłonie wilgoci. Czy to jest prawda? Z czego to wynika? I mm, ta cecha, jeżeli tak to jest, y, jakie mm, w związku z tym znajduje wykorzystanie, zastosowanie i, i no, co jest plusem później wyrobu w związku z tym?
Mhm. Tak, faktycznie, tak, dokładnie.
Czy nie chłonie wody?
Możemy wełnę z alpak jak najbardziej uprać, nawet powinniśmy, tak? Jeżeli wymaga, wymaga czapka przeprania, to jednak powinniśmy uprać. Natomiast faktycznie, jeśli chodzi o, o to włókno, ono fajnie nam odprowadza nadmiar wilgoci, czyli zastosowanie w kołdrach właśnie jest tym rewelacyjnym zastosowaniem, tak? Pod kołdrą śpi się nieziemsko. Faktycznie nie pocimy się, jest nam komfortowo, ciepło i dlatego te kołdry cały czas zyskują na swojej popularności. A widzę, że rękawiczki już prawie znalazły swojego nabywcę.
A może służyć jako prześcieradło, y, można zrobić z wełny?
<laughs> Czy z wełny? Myślę, że można, chociaż u nas w Polsce bardziej się jakby przeznacza na kołdry, na, na właśnie koce, w tą stronę, nie same jakby coś delikatnego w postaci prześcieradła.
Mhm. No super delikatność. Ale poza takimi rękawiczkami, co jeszcze Pani w swojej ofercie ma?
Mhm. Tak, no oczywiście kominy o różnej wielkości, dosyć popularne na ten moment. To jest akurat jeden z mniejszych kominów, bezpośrednio na szyję, bardzo wygodny do, do noszenia. Czapki, tutaj jest już szereg różnych możliwości, od takich bardzo zwykłych, prostych.
Mhm.
Na chwilę obecną chyba też coś mamy wywijanego. Właśnie, czyli
Jeden taki komin ja też mam na sobie, nie mam ochoty go ściągnąć.
tak. <laughs> Dokładnie, jest również w różnej kolorystyce, czyli jest w szarościach. Mamy opaski, opaski, które wiosną najczęściej znajdują swoje zastosowanie, chociaż ta, ten model, jak i również ten czy ta, są bardzo ciepłe i myślę, że taka zima jak na ten moment, w tym momencie w Polsce jest, jak najbardziej można korzystać z takiej opaski i będą się super sprawować. Pozostałe modele, które ma Pan, jest to takie czapki, nazwałabym ta szara przede wszystkim, jest to unisex, czyli i dla kobiety, i dla mężczyzny, bez żadnego jakiegoś większego wzoru typu warkocz, jak najbardziej może, może być uniwersalnym rozwiązaniem. I druga czapka w kolorze brązu i z, z pomponem. Z, również my, jeśli już dołączamy coś do naszych wyrobów, staramy się, żeby to było naturalne. Ten pompon również jest wyrobem naturalnym, nie jest syntetyczny. Jeżeli chodzi o samą włóczkę, to w każdym z tych wyrobów jest to włóczka niefarbowana, sto procent alpa, alpaka bez żadnych domieszek.
Te, które tu mamy, są niefarbowane, nie?
Tak, ta.
A jakiś przykład farbowania, bo chodziłoby o uzyskanie barwy, no, nieco rzadziej spotykanej w kolorystyce alpak.
Mhm. Tak. Jak najbardziej tutaj mogę pokazać Państwu, jak wygląda opaska w kolorze właśnie farbowanym, w kolorze fioletowym, którą można również nosić w okresie jesieni czy też wiosny, dopasowując do jakiegoś swojego ubrania wierzchniego. Jak najbardziej włóczka, włókno z alpaki przyjmuje kolor inny.
No, lekkość, delikatność niesamowita. Jakie inne jeszcze wyroby pani ma? Bo widzę, jest tam jeszcze więcej. Pani ma wyrobów, kołdra, widzę tam.
Tak, oczywiście, jak najbardziej kołdry. Mamy również poduszki, na których się rewelacyjnie śpi. Kołdry w różnych wymiarach. Najczęściej najpopularniejszy na ten moment to jest dwa na dwa dwadzieścia. Lubimy spać komfortowo, być w pełni okrytym.
Mhm.
Drugi rozmiar to zazwyczaj sto sześćdziesiąt. No i też coś mniejszego.
Ale ko, ko, jeśli chodzi o poduszkę, to jako koperta jest robiona z włóczki, czy jest też wypełniacz w środku poduszki, też jest z wełny alpak?
Mhm. W środku, jeżeli chodzi o poszewkę, poszewki są z bawełny, bo jednak to jest jednak jedno z najlepszych rozwiązań. No i bawełny premium, która też jest bardzo fajna w dotyku, natomiast w środku wypełnienie jest z wełny, z alpaki.
No, Pani Elu, chciałoby się w takim ciągle użytkować takie wyroby. Jakie by Pani dała zalecenia dla potencjalnego użytkownika?
Mhm.
Jak utrzymać w trwałości taką wełnę, by nie zepsuć jej jakości w wyrobie już gotowym finalnym?
W związku z tym, dla, dla zalecenia hmm.
Zalecenia dla, dla użytkownika.
dla użytkownika, w związku z tym, że jest to wełna premium, czyli jedna z najwyższej półki, konkurująca z kaszmirem, moherem, warto pamiętać o tym, cały czas mieć to z tyłu głowy, że jednak musimy o to dbać, o ten wyrób. Przede wszystkim alpaka czy wełna nie lubi różnic temperaturowych podczas prania, tak? Czyli płukamy, pierzemy w tej samej temperaturze. Warto pamiętać o środkach, które dodajemy do prania czy też do płukania, żeby były możliwie jak najbardziej delikatne. Bardzo dobrze się też sprawdzi nawet sam zwykły szampon. Szampon dla, nawet dla dzieci, nawet ten z najniższej półki. Tak, o, dodając do prania będzie miał super swoje właściwości. Kolejnym elementem jest dosyć istotnym, no albo nawet bardzo istotnym, Nie wyzymamy, wykręcamy, pozwalamy alpace swobodnie wyschnąć na suszarce rozłożone na płasko, na ręczniku. Troszeczkę to trwa, ale jednak warto traktować ją z, właśnie z takim poszanowaniem.
I na koniec prania płukanie w czystej wodzie, tak?
Mhm, tak?
Bez dodawania płynów do płukania z lanoliną.
Nie, dodajemy, dodajemy, jak najbardziej.
Czy można? Można.
Dodajemy płyny, możemy w samej wodzie.
Czy te popularnie zalecane do płukania wyrobów z wełny można dawać?
Mhm. Tak, jak najbardziej, jak najbardziej można płukać. To jest tylko płyn, tak? To jest tylko płyn, który, który mam dodatkowo nam zmiękczyć dany wyrób.
Mhm.
Także nie, on, on w żaden sposób żadnej szkody nie przyniesie. No jeśli nie korzystamy w domu z żadnych płynów zmiękczających, to, to, to nie korzystamy. Natomiast jak najbardziej zastosowanie płynu delikatnego nie przyniesie żadnej straty dla wyrobu.
Tak. Także proszę Państwa, widzimy wyroby świetne. Myślę, że na narty też się nadają.
Myślę, że tak. Myślę, że coś dałoby się wybrać.
I nie tylko. W związku z tym zapraszamy do odwiedzenia Alpakrainy w Karwowie koło Opatowa i każdy coś dla siebie znajdzie, by uprzyjemnić zimowe dni.
Dokładnie, zapraszamy. Zapraszamy. Myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. I nie tylko dla swoich najbliższych również.
Zapraszamy my do, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Agrosfery. Do zobaczenia.